Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo. Chciałem złożyć oświadczenie w sprawie funkcjonowania spraw służb specjalnych w kontekście ostatnich propozycji wyposażenia tej komisji w uprawnienia śledcze. Propozycje takie padły we wrześniu tego roku, ale nie są to propozycje nowe. Kilkukrotnie do tej pory pojawiały się propozycje wyposażenia komisji w takie uprawnienia śledcze, którymi dysponują Komisja Śledcza oraz Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej. Pod pojęciem samych uprawnień śledczych kryją się takie instytucje jak prawo do wzywania świadków, prawo odbierania od nich zeznań, czy też uprawnienie do nakładania kar za nieuzasadnione niestawiennictwo. Sama idea wyposażenia Komisji do Spraw Służb w uprawnienia śledcze nie jest ideą nową, ponieważ pierwsze postulaty pojawiły się już w trakcie prac koncepcyjnych nad samą Komisją do Spraw Służb Specjalnych w drugiej kadencji Sejmu w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Jednak nie doszło do skutecznego zgłoszenia poprawki do uchwały powołującej samą Komisję do Spraw Służb Specjalnych w dziewięćdziesiątym piątym roku. Zostało to wycofane. Kolejny raz koncepcja ta powróciła na początku szóstej kadencji Sejmu w listopadzie dwa tysiące siódmego roku i zagadnieniu temu było poświęcone, zagadnieniu temu była poświęcona jedna z analiz przygotowana przez Biuro Analiz Sejmowych, analiza autorstwa pana Wojciecha Odrowąża-Sypniewskiego, którą warto przybliżyć, ponieważ autor podjął próbę udzielenia odpowiedzi na dwa ważne pytania. Pierwsze, czy w obowiązującym stanie prawnym dopuszczalne jest wyposażenie w kompetencje śledcze innych komisji sejmowych, innych stałych komisji sejmowych niż komisja śledcza? W szczególności chodzi tutaj o Komisję do Spraw Służb Specjalnych. Drugie pytanie, jakie zmiany należałoby ewentualnie wprowadzić, by możliwe byłoby powierzenie takich kompetencji stałym komisjom sejmowym? Wojciech Odrowąż-Sypniewski wskazał na relacje pomiędzy materią ustawową a materią regulaminową, zwłaszcza na ważną zasadę, jaką jest zasada autonomii regulaminowej. Znalazła ona wyraz w Konstytucji w postaci artykułu sto dwunastego, który stanowi, że organizację wewnętrzną i porządek prac Sejmu oraz tryb powoływania działalności organów, jak też sposób wykonywania konstytucyjnych ustawowych obowiązków organów państwowych wobec Sejmu określa regulamin Sejmu uchwalany przez Sejm. Nie jest zatem możliwe regulowanie pewnej materii, materii dotyczącej struktury wewnętrznej Sejmu w drodze ustawowej. Jednak, jak wskazuje Wojciech Odrowąż-Sypniewski, sama zasada autonomii nie ma charakteru bezwzględnego i musi respektować ograniczenia wynikające z norm rangi konstytucyjnej.
Są dwa wyjątki. Dwa wyjątki. Pierwszym jest artykuł sto dziesiąty ustęp trzeci Konstytucji, który odwołuje się do komisji stałej, do tego, że Sejm powołuje komisje stałe oraz może powołać komisje nadzwyczajne. Drugim to jest artykuł sto jedenasty Konstytucji, który mówi, że Sejm może powołać komisję śledczą do zbadania określonej sprawy. Wszelkie inne normy odnoszące się do funkcjonowania komisji sejmowych znajdują się w regulaminie. W regulaminie powinny również znajdować się przepisy uszczegóławiające unormowania konstytucyjne i ustawowe. W orzeczeniu T K osiem przez dziewięćdziesiąt dziewięć Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że wyjątki od zasady autonomii regulaminowej powinny mieć podstawę w innych normach lub zasadach konstytucyjnych. Takim wyjątkiem jest instytucja Komisji Śledczej uregulowanej w artykule sto jedenastym ustęp drugi Konstytucji, który uprawnia do ustawowego uregulowania funkcjonowania Komisji Śledczej. Sejm przyjął ustawę o Komisji Śledczej. Innym wyjątkiem jest Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej, która dysponuje takimi uprawnieniami na podstawie ustawy o Trybunale Stanu. Dlatego też, doceniając prezentowaną przez autorów propozycję wyposażenia Komisji Śledcz-, Komisji do Spraw Służb Specjalnych w uprawnienia śledcze, wolę, należy jednak stwierdzić, że w obowiązującym stanie prawnym bez znowelizowania konstytucji i bez stworzenia konstytucyjnej podstawy ku temu niemożliwe jest wyposażenie Komisji do Spraw Służb Specjalnych w uprawnienia śledcze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi.